Siemanko, witam was na moim kanale po dłuższej przerwie, ponieważ było nas prawie 3 tygodnie, nas nie było, ale były streamy. Bez głosu, czy tam z głosem niekiedy, bo ponieważ że wentylatory, coś tam się z nimi działo, wymieniliśmy je, no i teraz będziemy powracać z odcinkami. Więc dzisiaj mamy mapkę pod tytułem Wajeczna, będziemy ją oprowadzać. Dzisiaj jest stream o 21:30, zobaczymy, o której się wstawi. O kurde, fajnie. Tutaj mamy przystanek, z przystanka ten, tylko to jest pytanie, nie mamy nic, no i fajnie. Pierwszy raz, gdy nie mamy nic. Co jest? A, bo my nie mamy tego, ale żem dopierdzielił teraz. Fuck. Fucking dramat. Zobaczymy sobie w garażu. No kurde, no tak wyszło, że no włączyłem tego moda. Ale to są takie maszyny. Trochę się przejdziemy, chyba że wejdziemy do jakiegoś ciągnika. Kurde. O, wsiądziemy do niego. Dobra, jesteśmy na gospie. Ogólnie tu mamy fajną chatę. Tu mamy takie fajne garaże zabite dechami. Tutaj jest, jak to się mówi, laweta, tutaj dwa silniki. Jeden do kukurydzy, drugi do zboża. Tutaj mamy grilla, tutaj kosiarę, bo już ładnie skosi. Tutaj jest pranie, deski na budowę nowej obory na 120 krów. Tutaj mamy kolejny, a dobra, to jest pusty garaż, tu jest fendzik, Massey Ferguson, wbijamy tutaj. Tu jest zboże, tu też. O kurde, to jest część dalsza, czyli tu jest chyba hala albo obora. Tak, to jest obora. Tutaj takie jakby brony, nie wiem, co to jest. Tutaj jest głębosz. O, wioskim, czyli ta beczka do wody. No i tutaj New Holland, jak najlepszy, nie no, żartuję, Bizon do zboża. Tutaj jest płyta obornikowa. No i może coś byśmy się przejechali po tej mapce. Zaraz zobaczymy, ile mapka ma pól, mapka ma pól. O kurde. 93. Mapka ma 94 pola. No jest git. To jest przyczepka jest z Masejem. Trochę się przejedziemy, no i zaraz tego. Taka mapka nie jest bardzo duża, czyli to jest na takie, no, małe to jeszcze nie, ale na małe też idzie sobie pograć. No i raczej na takie średnie, bo na duże to nie ma co, bo pola nie są takie. W sumie to nawet na małe może być. No ja myślałem, że to jakieś większe są, a tu nie ma takich dużych. Tutaj domek mamy. Kolejny domek, gospodarstwo sąsiada z bizonem. Tu jest sklep, tak mi się wydaje przynajmniej.
Ale wjedziemy sobie do sąsiada. Kurde, zobaczymy, jak sąsiadowi się powodzi. O, jaką przyczepę się dorobił. Tutaj jaka fajna, jak to się mówi, takie zagospodarowanie. Kurwa, sąsiad rozpierdolił trzydziestkę. Tu jaki fajny ma broń. Tu jaki bizon fajny. No zobaczymy, co tam jeszcze w szopie trzyma. Ej, nic, bida. Dobra, lecimy dalej. O, tam jeszcze lepszy sąsiad. Trochę się tak przejedziemy. Zobaczymy. Mapka ogólnie ma dość dużo pól, ale ogólnie taka sama sobie jest taka mała. O, tamten sąsiad ma Zetora, czyli dobrze mu się powodzi. Tu jest sklep jakiś. Kurde, dachujemy. Pierwszy raz. No i co ja bym zrobił bez tego moda na siłę? Dobra. Tutaj jest sprzedaż tych bawełny po prawej stronie. Tutaj, o, ten sobie naprawił trzydziestkę. Trzydziestką taką, taki duży ten, dużą kosiarkę. Ten ma fajny siewnik. No i nic. Za dużo to nie ma co. O, tam jest szklarnia, czyli tam się kupuje pewnie nasionka. No i taki krótki na szybko odcinek, ponieważ trochę mi się spieszy do streama. Ale no nie miałem czasu. O, ten ma jakiś fajny rozrzutnik. I dwie przyczepy. Zaraz będzie. O, jakie fajne różowe auto. Dwie przyczepy, kurwa. Halina, co tu się odpierdziela? Nie no, ładnie. Elegancko. Jeżeli wam się taki oto odcinek podobał, to zostawcie suba, jeżeli nie daliście, łapeczkę, jeżeli nie daliście. No i dzwoneczek, żebyście mieli powiadomienia, jak i z odcinkami, jak i streamami, więc siemanko, do kolejnego odcinka.